W imieniu Jezusa.
Przyjaciele!
Poniżenie odejdź teraz!
Przyjaciele, przybliżyło się do was Królestwo. Ja nazywam się Tomasz Dorożała i chciałbym wam powiedzieć przez chwilę tą, jeżeli zechcecie wysłuchać, słuchajcie, moją historię, jak poznałem osobiście Jezusa Chrystusa. I dzisiaj mogę o sobie powiedzieć, że jestem nie do zatrzymania. A kiedyś byłem człowiekiem w depresji, po rozwodzie, chciałem popełnić samobójstwo. Miałem wiele złych myśli na swój temat. Przyjaciele, ale tak być nie musi. Potrzebujemy zrozumieć, że każdy, kto przychodzi na ten świat, jest oddzielony od Boga. I niezależnie teraz, czy jesteś dobrym człowiekiem, księdzem, pastorem, nieważne. Czy jesteś super według własnych oczu dobrym człowiekiem. Przyjdzie taki dzień, który się nazywa Sąd Boży i będziesz tam osądzony ze względu na to, na swoje uczynki. Patrzcie, przyjaciele, kiedy człowiek idzie do sądu, nie mówi się babci pomogłem przejść przez ulicę, ale mówi się, co mówi sąd? Mówi, tu kradłeś. A my mówimy, ale babci pomogłem przejść przez ulicę, ale mnie to nie obchodzi, tu kradłeś. I tak samo jest, że z Bogiem nie wygrasz na zasadzie kradłem, nie kradłem, byłem dobry, byłem zły. Jeden grzech, jedno przewinienie i jest koniec. Dlatego i Biblia mówi, wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Czy to ksiądz, czy polityk, czy ja, czy każdy z was. Wszyscy żeśmy zgrzeszyli. I teraz jest tutaj jeden wielki problem, ponieważ religia wmówiła nam, że będziemy chodzić do kościoła, będziemy starać się być pobożnymi ludźmi i coś z tego wyjdzie. Ja wam, przyjaciele, powiem, nic z tego nie wyjdzie. Jeśli nie narodzisz się na nowo, nie ujrzysz Królestwa Niebieskiego. Jeśli nie przyjdziesz do Jezusa. Ja to zrozumiałem. Przez dwadzieścia pięć lat chodziłem do kościoła. Nawet jak miałem sześć lat, byłem na, na pielgrzymce, na Janie Pawle drugim. Myślałem, że moje dobre uczynki jakoś zaprowadzą mnie bliżej tego Boga. Ale się myliłem. Później stałem się bardzo złym człowiekiem, nazywano mnie zło. Miałem kolce w glanach, biłem ludzi, lubiałem takie rzeczy bardzo mocno. Później miałem małżeństwo i rozwód. Chciałem popełnić samobójstwo. Doszedłem do, do końca samego siebie i powiedziałem sobie, to ma być życie? Gdzie jest ten Bóg, że ja mam rozwód? Gdzie jest ten Bóg, że tak wiele się w moim życiu za przeproszeniem pieprzy? Gdzie On do cholery jest? Ale wiecie, co się okazało? Że Bóg jest, tylko On jest inny, niż mi się wydawało. I dziesięć lat temu dopiero zrozumiałem, i z-, bo zechciałem zrozumieć, na czym polega wiara. Uklęknąłem w domu i powiedziałem, Jezu Chryste, taki jaki jestem, po rozwodzie, przed chwilą chciałem się jeszcze zabić. Weź mnie, zbaw, ratuj mnie. A czy ty? Czy kiedykolwiek uczyniłeś z Jezusa Chrystusa ratunek dla twojego życia?
Czy może tak jak ja, chodzisz do kościoła albo już nie chodzisz, bo ci się nie chce? Może tak jak ja kiedyś. Myślisz o Bogu tak jak ja, że może On za dobre wynagradza, za zło karze. I może mnie skazał takim złym życiem. To są bzdury, to jest nieprawda, przyjaciele. Może masz tak jak ja, że jesteś obrażony na Boga, dlaczego tyle zła jest na świecie? Przecież Bóg jest taki dobry, to dlaczego w Indiach głodują? Wiem, bo jeżdżę tam. Prawie co roku jeżdżę do Indii. Pomagać ludziom. Wiecie, co się okazało? Że Bóg jest inny. Tego wam nie będę dzisiaj tłumaczył. Że On dał autorytet człowiekowi. I to człowiek jest odpowiedzialny za to, co się dzieje na ziemi, a nie Bóg. Czy nie pamiętacie o Mojżeszu, który podnosił laskę? Czy nie pamiętacie o ludziach, którzy mieli sny? Czy nie pamiętacie, że Bóg sam stał się człowiekiem, Jezusem Chrystusem, żeby nas wykupić? Żeby nas wykupić, to zawsze był człowiek. I ty jesteś odpowiedzialny za swoje życie. Nie wiem jak wy, ale ja kiedyś sięgałem po mocniejsze trunki wyskokowe, bo tak naprawdę we łbie miałem kocioł. Później sięgałem po marihuanę, bo chciałem się odprężyć, bo to lubiałem. Ale dlaczego zacząłem zadawać sobie pytanie? Bo bałem się życia, bo miałem nawalone w głowie. Sam siebie oszukiwałem, potępiałem, sam o sobie myślałem, że jestem beznadziejny. Oczywiście przy kumplach tak nie było. Przy kumplach był uśmiech elegancko, lecimy do przodu. Tak było. Ale w domu, kiedy byłem sam, bałem się ciszy. Bałem się wyłączonego telewizora i muzyki hip-hopowej. Bum, bum, bum. Żeby ino coś słychać było. Bo ta cisza mnie tak jakby dobija. Dlaczego? Ponieważ nie byłem pojednany z Bogiem i szalał we mnie chaos. Ale dzisiaj już tak nie jest i ty też możesz mieć to samo co ja. Kiedy dziesięć lat temu uklęknąłem i powiedziałem: Jezu Chryste, bez ściemy, bez żadnych kościółków, bez żadnych chodzenia na pielgrzymki, bez żadnych księży, bez żadnych pastorów, bez żadnego, bez żadnej ściemy. Klękam dzisiaj tutaj, przed Tobą i mówię: potrzebuję Ciebie. Zrobiłeś tak kiedykolwiek? Czy jestem katolikiem, jestem protestantem, jestem może świadkiem Jehowy? A co to Boga obchodzi? To jest jeden syf. Religia to się nazywa. Zrobię Bogu dobrze, pójdę do kościoła. Zrobię Bogu dobrze, poczytam Biblię, pomodlę się Ojcze Nasz, pójdę w niedzielę. Na Bogu to nie robi wrażenia, przykro mi. Bóg nie ma względu na osobę, ani na twoje czy moje dobre uczynki, ale Bóg patrzy na to, czy jesteśmy w Chrystusie Jezusie. Czy ty oddałeś, albo inaczej, czy chcesz poznać dzisiaj Boga?
Ja dzisiaj głoszę do ciebie słowa wiary. Jeśli się usłuchasz tego, co mówię dzisiaj, przyjmiesz to w swoim sercu, zbawiony będziesz i na pewno zobaczymy się w niebie, bo do nieba nie idzie się przez to, że jest się dobrym człowiekiem. Do nieba nie idzie się przez to, że jest się religijny, ale do nieba się idzie przez to, że oddało się życie Jezusowi, Chrystusowi. Czy rzeczywiście oddałeś Mu swoje życie? Czy jesteś po prostu katolikiem? Czy jesteś protestantem? Czy jesteś świadkiem Jehowy? Boga, tak jak powiedziałem, to nie interesuje. Ja przez całe moje życie byłem katolikiem. I co mi to dało? Przez całe swoje życie próbowałem. I co mi to dało? Rozwód, problemy. Dzisiaj już tak nie jest. Dzisiaj jestem zupełnie nowym człowiekiem. Mam cudowną, kochającą mnie żonę, dziecko. Wszystko mi się układa w miarę tego, jak ja ogarniam te życie. I wiecie, co wam powiem? Możecie mieć tak samo. Bo dla was Jezus Chrystus przyszedł, umarł i zmartwychwstał. I dlatego nie możemy tego spłycić do religii, bo ja katolik, bo ja protestant, bo ja świadek Jehowy. A gdzie ta ofiara Jezusa? Gdzie krzyż przybity? Gdzie przybite rany? Gdzie to wszystko? Gdzie ta miłość? Gdzie ta pasja? Bo ja pójdę do kościoła, może Bóg mi przebaczy grzech ciężki. Jaki grzech ciężki? Czy On na krzyż nie wziął grzechów? Czy nie jest napisane, przybity został do krzyża, żebyś ty miał wszystko przebaczone? Czy nie przebaczył mi mojego rozwodu, a w kościele ci powiedzą nie, ale on powie tak. Czy nie przebaczył tobie twoich występków, jeśli do niego przyjdziesz? Owszem, przebaczył. Ale nie chodzi o to, żebyś teraz był religijny. Religia na Bogu nie robi żadnego wrażenia. Więc już dziś powiadam ci, przestań. Przyjdź taki, jaki jesteś. Powiedz, zgrzeszyłem. Powiedz, chcę się z tobą pojednać i powstań z kolan. I nie mów nigdy więcej, jestem grzesznikiem, ale powiedz, jestem święty. Bo jest napisane, ja jestem święty i wy jesteście święci. Jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem. Pierwszy list Piotra. Ale dla kogo są te słowa? Dla każdego, kto szczerze oddał swoje życie Jezusowi, bo są dzieci diabła i dzieci Boga. Dzieckiem diabła jest każde dziecko, które jest religijne, dobre, humanitarne i zwał jak zwał, ale nie oddał życia Jezusowi. Więc tu nie chodzi o przynależność do religii, ale chodzi o przynależność do osoby. A jeśli należysz do osoby, to tak jak ja kocham moją żonę, to tak jak ja nie robię albo nie chcę nic robić przeciwko mojej żonie. Innymi słowy można powiedzieć, przestrzegam tego, co ona chce. Nie jestem już kawalerem w związku. Balowało się swojego czasu, ale jak mam żonę, to nie będę chodził na bajerki i balowanie. Nie będę jej też zdradzał. Dlaczego? Bo ją kocham. Dlaczego? Bo ją kocham. Kochasz Jezusa?
Tu nie chodzi o dziesięć przykazań. Tu nie chodzi o przestrzeganie moralności. Moralność doprowadzi ciebie do dna. Wielu ludzi chciało być moralnymi o własnych uczynkach. Wielu ludzi chciało na Bogu zrobić wrażenie. I wiecie, co zrobili? W cichości, w skrytości, w ukryciu. I tak byli rozpustnikami, jak prawie każdy papież. Chodzili na dziwki, za przeproszeniem. Robili różne rzeczy. Dlaczego? Bo ułomni ludzie? Nie. Bo nie pojednali się z Ojcem. Bo nie mieli mocy Ducha Świętego do tego, by żyć. Tylko weszli w system religijny, który mówi ci, masz to robić, a nie, bo nie masz to robić. A to jest ciężkim grzechem, a to jest lekkim. Bzdura! Wszyscy zgrzeszyli. Brak im chwały Bożej. I dlatego możesz dzisiaj przyjść taki, jaki jesteś i powiedzieć, taki sam grzesznik jak każdy inny, ale pojednam się z tobą, Ojcze. A jeśli rzeczywiście chcesz tego Jezusa, chcesz tej miłości, to będziesz tak jak ja. I tak jak ja dla żony. Nie robię już pewnych rzeczy, bo mi się nie chce, bo ją kocham. O to chodzi w życiu z Bogiem. Kocham Ciebie, więc będę robił pewne rzeczy. Kocham Ciebie, więc nie będę robił pewnych rzeczy. Daj mi do tego siłę. Od kiedy odnarodziłem się na nowo, nie mam myśli depresyjnych. Wyszedłem z depresji. Jestem dzisiaj tutaj dla was, bo jednak może jest tutaj osoba w depresji. Nie piję już alkoholu. Nie dlatego, że nie mogę, bo jasne, że mogę. Wszystko mogę. Zabronił mi Bóg, a nic Bóg nie zabronił. Mogę iść i się zachlać tutaj i co z tego? Ale ja nie chcę. Wiecie dlaczego? Bo odkryłem, że piłem dlatego, bo byłem smutny. Bo miałem w życiu kiepsko, a dzisiaj mam się elegancko, bo jestem zjednoczony z Bogiem, mówi list do Koryntian. Więc jak mogę mieć w życiu źle? Wierzysz w Jezusa? To jesteś zjednoczony z Nim w jedno. Jak możesz mieć zły dzień? Ja to zrozumiałem, w końcu uwierzyłem. I wiecie, co się stało? Od czterech lat nie mam ani gorszego dnia. Jeżeli coś schrzanię, to od razu wchodzę zaraz na dobry tor, bo znam mojego tatę. Bo to nie jest srogi dziad na tronie, który mówi ci, musisz przyjść do kościoła, bo ci zleje głowę biczem. To jest ojciec, który chce, żeby jego dzieci po prostu żyły. Ale pytanie moje jest, czy jesteś jego dzieckiem? Czy może jesteś po prostu dobrym człowiekiem, religijnym człowiekiem, buddysta, hinduista? Widzicie, tu nie ma. To jest bezkompromisowe. Kiedy ja jeżdżę do Indii, tam są Hindusy i mówię im, jeśli nie narodzisz się na nowo, choćbyś pomógł sto osobom na wózkach inwalidzkim, na pewno umrzesz, bo twoja dobroć nie robi na Bogu wrażenia, ale czy ty przyjmiesz syna? Bo po co te, ta szopka? Po co ten krzyż? Po co te ramiona na krzyżu? Jeżeli hinduista, buddysta i dobry człowiek przyjdzie do Boga inną drogą niż przez Jezusa, to po co on umarł na krzyżu? Po co? Po co ta szopka? Po co ten krzyż? Czy Polska nie rozumie?
Ja katolik. To On umarł. To On się poświęcił. To On dał się zabić, dlatego żeby człowiek żył, a nie katolik. Jezus nie był katolikiem. Jezus nie był protestantem. Jezus nie był hinduistą. Jezus nie był buddystą. I Jezus nie był świadkiem Jehowy. No proszę. Jezus jest Synem Boga i powiedział, kto do mnie przyjdzie i we mnie będzie wierzył, ten będzie żył. I to jest prosta prawda. A wszystko inne wymyślił człowiek. Hinduista, buddysta, trytytysta. Wszystko syf. Wszystko wymysł człowieka. Jedynie kiedy pojednasz się z Ojcem przez Jezusa Chrystusa, będziesz prawdziwie żył. Możesz to zrobić już teraz. Możesz powiedzieć, jeśli w sercu płonie iskra, powiedz tak, ja tego chcę i uwierz dzisiaj, że spotkamy się w niebie. Bo czy za dobre uczynki jesteś zbawiony? Nie! Za wiarę w Jezusa Chrystusa. Więc czy za złe będziesz potępiony? Nie! Ponieważ wierzysz, więc jesteś na zawsze zbawiony. To jest prawdziwa Ewangelia. Ale, ale drugim końcem jest to, że każdy potrzebuje się pojednać z tym Bogiem. Że każdy, kto się rodzi, jest oddzielony od Boga, czyli tak zwanym dzieckiem diabła. Czy jesteś dzieckiem diabła? Dla nich nie ma miłosierdzia, nawet jakby byli księżmi i biskupami i papieżami. Pytanie jest, czy pojednałeś się z Jezusem Chrystusem? Odpowiedz sobie sam. Jeżeli potrzebujesz uzdrowienia, jeżeli potrzebujesz, żebym się o was pomodlił, jeżeli jesteś chory na duszy, na sercu albo na ciele, przyjdź. Wypędzam demony, uzdrawiam chorych w imieniu Jezusa. Dlatego tutaj dzisiaj też jestem. Możesz przyjść. Nałożę na ciebie ręce, tak jak apostołowie dawnych czasów, którzy to robili, bo to do dzisiaj nie umarło. Tylko ludzie zaprzestali czynić działania Boże. Ale możesz dzisiaj przyjść i będziesz uzdrowiony, nie bój się, nie gryzę. Może trochę cię szkrobnę, nie no, żartuję. Możesz przyjść i doświadczyć cudu. Bo wiem, że wiele tutaj serc jest strapionych jednak, ale czujecie nadzieję, kiedy mówię, przyjdź, nie bój się. Wiem, że masz lęki w swoim życiu. Wiem, że jeszcze wczoraj mąż ci prawił do głowy różne rzeczy i pije alkohol. Wiem o tym, słyszę to, bo Bóg mi mówi. Przyjdź! Zniszczymy dzieła diabelskie poprzez moc modlitwy. Jeżeli jesteś chory na ciele, przyjdź! Ja sam miałem rwę kulszową, zostałem uzdrowiony. Tutaj Mateusz, który przede mną głosił słowo, jego żona nie mogła mieć dzieci. Została uzdrowiona, dzisiaj ma pięknego syna Izaaka. Nie bój się! W imieniu Jezusa się modlimy. Nie bój się diabła! Diabeł to pała zbita, osądzony został przez Boga. Bójcie się tego, który może życie zatracić, to jest Boga. Bójcie się, jeśli nie narodziliście się na nowo, ale jeśli jesteście Jego dziećmi, miejcie nadzieję, ponieważ wasze jest niebo. Amen.